Zaraza eurosceptycyzmu krąży po Europie jak palikot wokół kongresu PiS. Kaczyńskie zarazili Niemców, no. Niemcy skarżą traktat lizboński. Do niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego wpłynęła, jak się w Niemczech mówi, znakomicie merytorycznie przygotowana skarga na traktat lizboński, że ten traktat jest niezgodny z konstytucją Niemiec. Sama skarga jest dłuższa niż traktat. Skarga liczy 800 stron, a traktat 666. 666. Znak szatana. Nie wiem, czy dokładnie 666, ale traktat lizboński wygląda, jakby miał 666 stron. Traktat lizboński jest niejasny, jest zapisany czarnymi jak mundury SS literami, widziałem w internecie. Maczały w nim palce masoni, Wielka Loża Wschodu, Mała Loża Wschodu i całkiem Mała Loża Wschodu, eutanazjaci, aborcjoniści oraz radykalni rowerzyści. My uważamy traktat za bełkot, a Niemcy jak to Niemcy, proszę bardzo, uważnie się wczytali i traktat zjechali. Jak Kaczyński traktat krytykowali, to na nich krzyczeli światli Europejczycy, a skargę Niemców, proszę, cała Europa traktuje poważnie. <laughs> Bo się boi, żeby Niemcy nie wprowadziły blitzkriegu i Anschlussu. To tacy dwaj bracia niedobrzy. Traktat lizboński to dzieło szatana. Jest na to wiele dowodów. Jeśli weźmiemy w ręce, ale w ręce obute w rękawiczki, nie gołymi rękami, ten traktat wydrukowany i oprawiony, to zorientujemy się, że traktat ma rogi. A na okładce odbite jest kopytko. I to jest znak, że traktat należy odrzucić. Tylko ludzie zaślepieni nie widzą kopytka. Tak nam się doradza, żebyśmy wszelkie dokumenty, szczególnie bankowe na przykład, dokładnie przeczytali przed podpisaniem, żeby wiedzieć, co nam grozi. No i Niemcy traktat lizboński przed podpisaniem bardzo uważnie przeczytali, już wiedzą, co grozi. Oszaleli. Skarżą traktat.